Po Twojej pysznej zupie nie ruszam dupy sklopat, a zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po Twojej pysznej zupie nie ruszam dupy sklopat, a zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po, po Twojej pysznej zupie nie ruszam dufy przysypka ta zupa była z mlekiem na mleko mam alergie. Po Twojej pysznej zupie nie ruszam dufy przysypka ta zupa była z mlekiem na mleko mam alergie. Po Twojej pysznej zupie nie ruszam dufy przysypka ta zupa była z mlekiem na mleko mam alergie. Po Twojej pysznej zupie nie ruszam do przysypka mlekiem